Cześć kochani, tu Rita z Pracowni Literackiej. Dzisiaj przychodzę do Was po to, aby Was wesprzeć, przytulić. Gdybym mogła, zrobiłabym to ka- z każdym z Was. Niebawem wyniki matury, dochodzą do mnie sygnały, że bardzo się boicie, dlatego chciałabym dzisiaj zadbać o Wasze nastawienie, powiedzieć Wam, jak te wyniki sprawdzić oraz później opisać Wam procedurę ewentualnego odwołania od y, otrzymanych wyników, bo wiem, że wiele osób mogłoby to uspokoić. Jeżeli więc takie treści Was interesują, jesteście jedną z tych osób, które, e, jak widzę, bardzo boją się poniedziałku, to zostańcie ze mną i zaraz postaramy się wesprzeć. Pamiętajcie też, że cały czas kurs i cały czas materiały pracowni, czyli notatki są dostępne. Buziaki i zaczynamy. Powiem Wam, że decyzję o nagraniu tego filmu podjęłam po przeczytaniu tej wiadomości. To była kolejna wiadomość tego typu, ale ta jakoś szczególnie chwyciła mnie za serce. Odnośnie dzisiejszego posta, ktoś się odnosił do tego, co, co powiedziałam w nim. Odkąd napisałam maturę, nie było dnia, żebym nie myślała o tym wszystkim. Niesamowicie boję się, że nie zdałam właśnie polskiego, że zawiodłam wszystkich wokół, rodziców, siostrę. Tak sobie właśnie żyję w takim stresie związanym z maturami. Nic już nie zmienię, ale mimo wszystko mam do siebie wątę o całą tę maturę, że robiłam za mało powtórek, za mało się przygotowywałam. Jestem po technikum i ostatni egzamin zawodowy miałam w styczniu i dopiero wtedy zaczęła się moja powtórka do matury, więc stosunkowo bardzo niewiele. Dziękuję za przeczytanie, przepraszam za zamieszanie, ale musiałam to w końcu z siebie wyrzucić. Słuchajcie, ta wiadomość mówi bardzo dużo o stresie, ale te inne wiadomości, które czytałam, mówią bardzo dużo o tym, że Wy po prostu zachodzicie w głowę, jak Wam ta praca poszła, zastanawiacie się, ile dostaniecie punktów, czy ją zdacie, a topowym teraz takim bólem jest myślenie o tym, czy zdał ktoś, kto napisał, że Wokulski a Stach to są dwie różne osoby. I ja Wam nie powiem teraz niestety, czy tak, czy nie, z tego prostego powodu, że Wy nawet sami do końca nie pamiętacie, co w tej pracy napisaliście, a to, że ktoś nie załapał tego, że Stanisław to Stach, nie oznacza, że z jego pracy przebijało to w każdej, w każdy możliwy sposób. To zależy od tego, czy ktoś na tym oparł swoją wypowiedź, bo właśnie mówił, że to jest dodatkowa postać, że w przeciwieństwie do Wokulskiego, inaczej niż Wokulski, jeszcze był Wokulski, który coś tam, a Stach tego nie robił, a Wokulski to robił. To wszystko zależy od ujęcia problemu, więc tak naprawdę mówię Wam o tym po to, żebyście spróbowali nie zastanawiać się non-stop nad tym, bo Wy nie pamiętacie, co napisaliście i, ta, i nikt Wam nie jest w stanie też y, doradzić. To jakby teraz jest niczyja wina, ani Wasza, ani nikogo. Trzeba po prostu poczekać. A skoro czekamy, To pamiętajcie, ja sobie nawet to wypisałam, że matura nie świadczy o Waszej wartości, nie gwarantuje Wam szczęścia, nie gwarantuje Wam akceptacji i miłości ze strony bliskich, nie gwarantuje Wam zdobycia świetnego wykształcenia, fantastycznej pracy i w ogóle po prostu drogi usłanej różami. To jest tylko egzamin, który można poprawić albo w sierpniu, albo za rok, napisać raz jeszcze, a jakby życie nasze jest bardziej złożone. Jeżeli jednak widzicie, że tak bardzo się boicie, to może to jest okazja do tego, żeby w tę dorosłość jednak trochę wkroczyć, czyli przyjrzeć się sobie i swojemu otoczeniu. Czy przypadkiem Wasz stres nie jest zbyt wielki? Czy może macie skłonności do takiego zachowywania się w sytuacjach właśnie wymagających odporności psychicznej? Może warto siebie jakoś zadbać, może sięgnąć po pomoc, a może zobaczyć, że osoby, którymi się otaczacie, nie wiem, czy przyjaciele, czy ktoś jeszcze, kto na Was wywiera presję, to może nie jest najlepsze rozwiązanie. Ja nie będę tutaj pozować na kogoś, kto zna wszystkie odpowiedzi, bo każdy z Was jest inny, ma innych rodziców, inaczej został wychowany, edukacja dla kogoś jest bardzo ważna, dla kogoś mniej, ale wszystkich nas obowiązuje trochę zdrowego rozsądku. I ja jako korepetytorka, osoba, która non-stop się edukacją zajmuje, która uczy od lat, może nie widać po twarzy, ale ponad dziesięciu to jest jakby mój chleb powszedni, to naprawdę mogę Wam powiedzieć, że czasami te osoby, którym matury poszły średnio, trafiają na fajne studia, świetnie się mają. Czasami te osoby, którym matury poszły fantastycznie, trafiają na studia, gdzie są absolutnie jakby załamani, nie wiem, ilością nauki, czymś tam zmieniają to. Tu może być różnie. To jest tylko jakby kolejny etap w Waszym życiu, więc to, o co Was proszę, to o możliwie, o możliwe zachowanie spokoju przez ten najbliższy czas, przez te najbliższe godziny. Jak piątego będą wyniki, to tak spokojnie odświeżajcie. W tamtym roku było nawet tak, że niektórzy nie mogli się zalogować. Wiem, bo przechodziłam to z uczniami moimi, że, że czekali, że ktoś już miał, nie wiem, jakoś super wcześnie rano, chyba nawet w nocy ktoś już miał, a ktoś potem czekał i, i nie mógł się zalogować na luzie. Te wyniki naprawdę dostaniecie, więc możliwie na luzie. No a teraz dobra, jak się do nich dostać? Przede wszystkim musicie się zalogować na stronie Waszej Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Jeżeli nie wiecie, pod którą podlegacie, to wpisujecie sobie w wyszukiwarkę hasło mapa okręg O K E, to wystarczy i wtedy w grafice pojawią się Wam jakby pokolorowane różne części Polski. Wy wiecie, gdzie mieszkacie, gdzie macie szkołę i ta szkoła będzie podlegać pod jakąś okręgową komisję egzaminacyjną. Tam się logujecie, podajecie swój PESEL i podajecie hasło, które dano Wam w szkole, więc jeżeli ktoś tego nie ma, to dobrze, żeby się skontaktował z sekretariatem i to hasło znalazł, czy w jakikolwiek sposób je odnalazł, bo to jest ważne, żeby wyniki sprawdzić. No i teraz zakładamy, że dostajecie te wyniki i są dwie sytuacje, albo super optymistyczna, taka aż zaskakująco optymistyczna, albo e, taka e, nie do końca, czyli nie zgadzacie się z tym wynikiem, chcecie zobaczyć, dlaczego tak wyszło.
No ja tutaj proponuję Wam wtedy złożenie wniosku o wgląd do pracy. Macie sześć miesięcy na złożenie tego wniosku od momentu otrzymania informacji o wynikach. Ten wniosek jakby każda z tych okręgowych komisji egzaminacyjnych ma u siebie na stronie, więc to ogarniecie. No i em, prosicie o to. W przeciągu pięciu dni roboczych otrzymujecie odpowiedź z O K E. Jeżeli jej nie od-, nie otrzymacie, no to tam dzwonicie, piszecie i tak dalej. Zresztą ten wniosek możecie też wysłać mailem, nie tylko pocztą. W każdym razie po pięciu dniach otrzymujecie zaproszenie na konkretny dzień, godzinę i tam przez nie więcej niż pół godziny możecie swoją pracę czytać, analizować, możecie też wykonać jej zdjęcia. No i teraz, jak wyjdziecie z tymi zdjęciami i Wy twierdzicie nadal i zasięgniecie opinii kogoś też ogarniętego, powiedzmy sobie tak kolokwialnie, że nie, że tam było napisane lepiej, nie zgadzacie się z punktacją, to wtedy macie dwa dni robocze na złożenie kolejnego wniosku, to jest wniosek o weryfikację sumy punktów. Wtedy jeszcze inny egzaminator weryfikuje tę Waszą pracę i dostajecie decyzję. I teraz muszę zerknąć, po jakim czasie dostajecie decyzję. W przeciągu około dwóch tygodni od tego jakby złożenia decyzję, czy to jest zaliczona, jakby Wasza prośba została uznana, czy się Wam udało, czy macie więcej punktów, czy też nie. I jeżeli tutaj um, otrzymacie odpowiedź negatywną i nadal się z tym nie zgadzacie, to teraz macie dni, siedem dni od tego momentu, kiedy uzyskacie odpowiedź, że nie zaliczą Wam większej ilości punktów, nie, nie, nie dadzą, to wtedy macie siedem dni, składacie trzeci wniosek do kolegium arbitrażu egzaminacyjnego i tam już ostatecznie otrzymacie informację, czy dostaniecie więcej punktów, czy nie. To już jest najdalej. I jeżeli tam informacja będzie negatywna, no to już koniec, a jeżeli pozytywna, no to jest jakby spokój. Więc tak naprawdę to są trzy kroki. Nie ma ryzyka, bo jeżeli złożycie, ja dzwoniłam do C K E, to wszystko potwierdzałam, więc tu jest jakby absolutny, absolutnie bezpieczne są te informacje, zresztą sami możecie jeszcze zadzwonić. Jeżeli nawet drugi egzaminator, który sprawdza pracę, aby zweryfikować sumę punktów, stwierdzi, że dałby mniej tych punktów, to Wam i tak nie obniżą tej sumy, czyli tak to wygląda. Także nie ma ryzyka, można te dokumenty składać i tutaj dowiedzieć się, dlaczego tak, a nie inaczej Wasza praca wygląda. No i teraz mm, macie już jakąś ym, liczbę punktów, no i co bym Wam doradziła, jeśli chodzi o ewentualną rekrutację na studia, no bo ktoś może iść, ktoś może nie iść, ktoś może sobie robić rok przerwy. Słuchajcie, Bo widzę też taki popłoch, że pytacie na tych grupach jeszcze maturalnych o dziekanaty, o jakieś tam wprowadzanie opłat rekrutacyjnych i tak dalej. No ten temat już może trochę za nami, ale pamiętajcie, że uczelnie mają swoje media społecznościowe. Czasami nawet te prywatne uczelnie mają Instagramy, mają Facebooki, generalnie uczelnie zazwyczaj, no i są dziekanaty. Dziekanat to jest specyficzne miejsce, to, to zrozumiecie pewnie niebawem, no ale do tego dziekanatu można dzwonić, uzyskiwać różne informacje. Warto też zapisać się na grupy, na przykład na Facebooku studentów albo kandydatów na daną uczelnię, to też pomaga. A jeszcze jeśli chodzi o ten dziekanat, to warto też na przykład zadzwonić raz i potem ten telefon ponowić, jeżeli uzyskaliście jakąś informację, ale nie czujecie się z nią do końca komfortowo. No bo przecież to nie szkodzi, możecie się upewniać. Więc to już jest takie dorosłe życie, jak ktoś nie odbiera o dziesiątej, to dzwonicie później, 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 patrzycie w ogóle, kiedy to jest otwarte, już trzeba się ogarniać. A jeżeli, słuchajcie, stałoby się tak, że ktoś spotka się z poprawką, to myślę, że przyjdę z pomocą też takim osobom, ale w tym filmie chciałabym życzyć Wam wszystkim zdanej matury, trzymać i w filmie nie tylko za Was bardzo mocno kciuki, żeby się Wasze marzenia spełniły, żeby te najbliższe dni były dla Was też psychicznie e, możliwie przyjemne, a potem żebyście mieli co świętować. Tego Wam z całego serduszka życzę ja, Pracownia Literacka, i myślę, że moje dziewczyny z kursów do matury też tego Wam życzą. To co, kochani, puszczam Was w drogę ostatni raz na kilkadziesiąt godzin przed maturą. Ściskam mocno. Pamiętajcie o kursach do matury, pamiętajcie o notatkach do matury kropka p l, tam też czeka wsparcie. Buziaki i widzimy się w kolejnych materiałach. Pa, pa!